Cześć, witam w kolejnym materiale z Battlefield 2042. Dzisiaj zajmiemy się najlepszym loadoutem pod MTAR-21, czyli co w Battlefieldzie 4 było pistoletem maszynowym, teraz w 42 jest jako karabin szturmowy. No i tak, standardowo już, że tak powiem, od formuły nie będę odchodził. Zaczniemy sobie od celowników. No i tutaj Fusion holograficzny jest najlepszy moim zdaniem. Następnie przejdziemy sobie do TR1 termowizyjnego. No i tutaj z racji tego, że nie mamy tego termowizyjnego z większym powiększeniem, to TV2X jak najbardziej będzie godnym zamiennikiem. Jeżeli chodzi o magazynki, to tutaj tak samo jak w przypadku M416, czy jak w przypadku M16A3, mamy tylko dwa, standardowy i standardowy powiększony, więc dlaczego by sobie nie wziąć tego powiększonego, prawda? 30 na drugi slot. Jeżeli chodzi o lufę, bardziej możemy zacząć od lufy. Jeżeli chodzi o lufę, tutaj tak naprawdę no nie wiem, po co mamy 4 rodzaje tłumików, ale tak twórcy postanowili. No ale na pierwszy slot, jak nie mamy, że tak powiem, innej opcji do wyboru, to weźmiemy kompensator Warhack w celu poprawy odrzutu. No i na drugi slot wybierzemy sobie jeden z tych tłumików i standardowo już zawinięty tłumik, żeby nie dostawać kary na obrażenia. No i jeżeli chodzi o szynę pod lufą, to tutaj też za dużo wyboru nie mamy. Także najlepszym moim zdaniem wyborem tutaj jest uchwyt LWG i na drugi slot można sobie dać laser, jakby ktoś chciał na jakieś bardzo bliskie dystanse przejść i strzelać z biodra, ale ja tego nie robię, ponieważ raczej nie mam zwyczaju zmieniać dodatków podlufowych. Także zostawiam to w ten sposób i właśnie w taki sposób buduję sobie MTAR-a. I teraz oczywiście standardowo troszkę gameplayu. Mam nadzieję, że materiał był przydatny. Jeżeli tak, to zostaw taktycznego subika i komentarz, ponieważ bardzo mi to pomaga. No i co? Ode mnie to tyle. Ja dziękuję za uwagę i do następnego. Hej, hej! Stary, za tobą.
Wróg zdjęty! Tempo, ruchy!
Okej.
Przeładowuję!
W końcu, może teraz zacznie mi się coś udawać. Nie patrz się na mnie, nie patrz się na mnie. No i dobra. Jest coś na parterze? Otworzy się to do mnie? Otworzy się.
Ciężko stwierdzić teraz, gdzie respy będą. Świetnie.
Wchodzę na górę!
Ale tu są. Mam cię. Czy masz tu jakiegoś kolegę? Masz kolegę snajpera. Ale tu ktoś jeszcze jest. Jest jeszcze jeden.
Wysunęliśmy się na prowadzenie. Dobra robota.
Jeszcze jeden tam jest? O, no było. No dobra. <laughs> Może być, ja nie narzekam. Coś w końcu zaczęło iść do przodu. O, snajper.
Sojusznicy kontrolują przebieg bitwy. Nie odpuszczać. Przejęliśmy inicjatywę.
<laughs>
Nie odpuszczajcie teraz.
No dobra. O jebany, jak się obrócił.
Leci granat! Lina gotowa!
Uuu. No tak. Spokój się z tym LKM-em. O, trochę przypadek, że go trafiłem.
Chwila, muszę przeładować!
Nie. No tak, no VHX.
Właśnie straciliśmy przewagę.
No mam go.
Odzyskać kontrolę nad bitwą. Wysunęliśmy się na prowadzenie.
Kogoś tu jeszcze słyszałem.
Sojusznicy kontrolują przebieg bitwy. Nie odpuszczać.
No to jest kurwa niemożliwe, stary, że ty tam cały mecz będziesz siedział, no. To macie przykład typowego gracza leżaczka. No, no, popierdoli mnie! Wejdę tam i ich wszystkich zabiję.
Jeden problem mniej.
Wypierdalaj. No nie wytrzymam.
Trafiłem wroga.
Dobra. Ale plecy mam. Ojej, oj.
Dajcie z siebie wszystko. Wciąż możemy mieć szansę.
Przeładowuję!
A czy ty będziesz widoczny na tym dachu? Tak, ale...
A kurwa, muszę przeładować!
Ale MTAR chciał trochę do ciebie postrzelać. Podobno już jest. Ajajaj, tu czterech siedzi. To dlatego ludzi nie widać na mapie, bo oni siedzą wszyscy w jednym miejscu. Wszystko jasne.
Rzucam granat!
Kończy nam się czas.
Nie, już bym go miał. Mogłoby być mniej zgonów, ale 40 fragów też jest dobre. Chyba.